Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy u naszego dystrybutora w Katowicach, na Śląsku. Firma
Roro Design.
Jak Roro zamontowało nasze rolety na swojej ekspozycji na oknie typu glass corner. Zobaczcie, tutaj są połączone szyby, natomiast prowadnice naszych rolet nie dotykają tych szyb zupełnie. Są na dystansie zrobione, przyłapane są na dole i na górze. Prowadnica. Prowadnica jest ze sobą zespolona, połączona, więc jest to sztywna konstrukcja. No i tak wygląda widok od zewnątrz, a tak widok naszych prowadnic od wewnątrz, czyli właściwie ich nie widać. No i teraz zobaczcie, jak nasze rolety tutaj wyglądają na takim glass cornerze. Po lewej stronie mamy roletę z funkcją żaluzji, z napędem solarnym. Tu po prawej mamy zwykłą roletę klasyczną z takim pancerzem standardowym. Dwie rolety, jak widać, są spójne. Zobaczcie, mamy te same skrzynki, identycznie wyglądają. I zaraz zobaczycie różnicę pomiędzy roletą klasyczną, tą z prawej strony, a tu jest roleta z funkcją żaluzji. Proszę bardzo, mamy pokazane na glass cornerze dwie rolety Bubendorff, jedna w wersji klasycznej i druga w wersji z funkcją żaluzji. Pokażę jeszcze widok od wewnątrz, jak to wygląda. O, zobaczcie, wspaniale różnica. Czyli tutaj mamy światło, mamy widok na zewnątrz. W klasycznej rolecie. O, oczywiście nic nie widać. Ciao.